Dyskusja na temat przyjęcia wspólnej europejskiej waluty, jaką jest euro, trwa w Polsce już niezmiennie od 2004 roku, czyli od samego początku wstąpienia Polski do Unii. Niektóre osoby uważają, że przystąpienie do strefy euro powinno odbyć się jak najszybciej, wymieniając przy tym różnorakie wynikające z tego faktu korzyści. Inni z kolei sądzą, że jest to tylko zbędny zabieg polityczny i nasz kraj w żaden sposób na tym nie skorzysta. Zastanówmy się więc, jakie wady i zalety może mieć obecność Polski w strefie euro. Na samym początku warto pokrótce przybliżyć rys historyczny i nie mam tu na myśli tylko waluty euro, ale bardziej ogólnie całej Unii Europejskiej. Pomysły zjednoczenia narodów Starego Kontynentu miały już wielokrotnie miejsce w historii Europy. Od czasu upadku Cesarstwa Rzymskiego wiele osób, środowisk czy władców próbowało w taki czy inny sposób urzeczywistnić ideę zjednoczonej Europy. Jednak praktycznie do drugiej połowy XX wieku nigdy do niczego takiego na większą skalę nie doszło. Dopiero po zakończeniu II wojny światowej impuls idei integracyjnych nabrał na sile. Wtedy też zniszczone działaniami zbrojnymi kraje europejskie postanowiły zacieśnić współpracę, zarówno gospodarczą, jak i polityczną, która pozwoliłaby w optymalny sposób odbudować zniszczone państwa i zapobiec w przyszłości kolejnej wojnie. Również kontekst geopolityczny jest tutaj ważny. Po II wojnie światowej świat został mocno spolaryzowany i podzielony pomiędzy dwa wrogo do siebie nastawione imperia. Mam tu na myśli Związek Radziecki i Stany Zjednoczone. Od razu można więc zauważyć, że małe, podzielone i niewspółpracujące ze sobą państwa europejskie nie mogły w żaden sposób stanowić jakiejkolwiek przeciwwagi zarówno dla Amerykanów, jak i Rosjan. Oczywiście Wielka Brytania czy Francja w tamtym czasie posiadały jeszcze ogromne terytoria zamorskie, jednak był to już raczej początek końca potęg kolonialnych, czego dowodem może być uzyskanie niepodległości przez Indię w 1947 roku. Jak więc widzimy, integracja krajów europejskich była wręcz konieczna, aby zachować swój dotychczasowy status oraz siłę na arenie międzynarodowej. W tym miejscu uczciwie trzeba przyznać, że idea bliższej współpracy państw europejskich po latach okazała się bardzo skuteczna. Praktycznie od 1945 roku nie mieliśmy w Europie wojen. Kraje takie jak RFN, Francja czy Wielka Brytania dalej zachowały swoją wysoką pozycję, a poszczególne europejskie społeczeństwa w stosunkowo szybki sposób zaczęły się bogacić. Przez kolejne lata integracja europejska zacieśniała się coraz bardziej. W 1958 roku kraje Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali założyły EWG, czyli Europejską Wspólnotę Gospodarczą. Zaś 1 listopada 1993 roku nastąpiło formalne powstanie Unii Europejskiej, jaką znamy obecnie. Pierwsze pomysły stworzenia wspólnej Unii Walutowej pojawiły się już w latach 60. ubiegłego wieku, lecz dopiero w latach 70. opracowano realny plan wprowadzenia wspólnej waluty. Ostateczna decyzja zapadła jednak w ramach traktatu z Maastricht z 1992 roku. 7 lat później, czyli w 1999 roku, nastąpiła pierwsza inauguracja euro w transakcjach bezgotówkowych, zaś od stycznia 2002 roku wprowadzono tę walutę w formie gotówkowej w 12 państwach Unii Europejskiej.
W 2019 roku euro jest prawnym środkiem płatniczym w 19 państwach tworzących strefę euro, a ostatnim krajem, który przystąpił do wspólnej europejskiej waluty, była Litwa. W tym miejscu można zatrzymać się na chwilę i zastanowić się, po co tak naprawdę została stworzona jednolita waluta. Idee były jak najbardziej słuszne, chodziło bowiem przede wszystkim o ułatwienie rozliczeń międzynarodowych, usunięcie ryzyka wahań kursów walut czy dalsze wzmocnienie integracji poszczególnych państw. Niemniej jednak moim zdaniem projekt wspólnej waluty po latach okazał się bardziej przedsięwzięciem ideowym, politycznym, a niekoniecznie opartym na zdroworozsądkowej ekonomii. A niestety zapewne, jak dobrze wszyscy o tym wiemy, realna ekonomia nie zawsze idzie w parze z polityką. Trudno jest bowiem oczekiwać, że będzie możliwe odpowiednie dostosowanie jednej wspólnej polityki monetarnej do potrzeb wszystkich krajów tworzących strefę euro. Niestety, Unia Europejska złożona jest ze zbyt wielu państw z mocno zróżnicowanymi profilami gospodarki, żeby taka idea była w praktyce możliwa. Przykładem mogą być tutaj takie państwa jak Grecja, Portugalia, Hiszpania czy w końcu Włochy, które po przystąpieniu do wspólnej waluty, dzięki możliwości uzyskania łatwiejszego i przede wszystkim tańszego kredytu, w znaczny sposób zwiększyły swój dług publiczny. To jest moim zdaniem główna bolączka obecnej strefy euro – ustalenie jednakowych stóp procentowych dla wszystkich krajów. W normalnych warunkach państwa takie jak Grecja czy Portugalia musiałyby zapłacić wyższy koszt odsetek od długu niż przykładowo Niemcy. Spowodowane jest to zwyczajnie większym ryzykiem pożyczania kapitału takim krajom. Strefa euro ten swojego rodzaju hamulec zadłużenia zlikwidowała. Można także zastanawiać się, czy rzeczywiście dług publiczny jest tak zły, jak często jest przedstawiany. Sprawa nie jest taka oczywista i żeby dokładnie wyjaśnić to zagadnienie, potrzeba by spokojnie kolejnego nagrania w tym temacie. Pokrótce można jednak stwierdzić, że zaciąganie rozsądnego zadłużenia samo w sobie nie jest niczym szkodliwym. Dług, który przeznaczany jest przede wszystkim na różnego rodzaju inwestycje, budowę nowych dróg, infrastrukturę czy szkolenie kapitału ludzkiego, jak najbardziej ma sens. Pozwala on bowiem w przyszłości generować dodatkowe dochody. Niemniej jednak zadłużenie, które przeznaczane jest głównie na konsumpcję, rozdmuchaną politykę socjalną czy chybione i nietrafione projekty, prędzej czy później musi doprowadzić do kłopotów fiskalnych. W normalnych warunkach, czyli takich, w których kraje takie jak Grecja, Hiszpania czy Portugalia posiadałyby swoją własną walutę, przy tak dużym zadłużeniu prawdopodobnie już dawno ogłosiłyby bankructwo. Teraz dzięki wsparciu pustym pieniądzem z Europejskiego Banku Centralnego nic takiego nie ma miejsca. Kończąc już tę część nagrania, chciałbym tylko zwrócić uwagę, że bogactwo bierze się przede wszystkim z pracy, edukacji, oszczędności oraz trafnych i przemyślanych inwestycji, a nie z dodruku pustego pieniądza czy nadmiernego zadłużenia, zaciąganego głównie dlatego, bo jest taka możliwość, co niestety ma miejsce w wielu krajach, nie tylko europejskich.
Przechodząc już do kwestii Polski. Nasz kraj zobowiązał się wprowadzić walutę euro podczas referendum w 2003 roku dotyczącym traktatu ateńskiego. Nie została jednak przy tym określona dokładna data przyjęcia. Poza tym z punktu widzenia prawnego istnieje również w tym celu konieczność nowelizacji Konstytucji Rzeczpospolitej. W dodatku każde konkretne państwo, aby mogło przystąpić do strefy euro, musi spełnić określone kryteria integracyjne, takie jak odpowiedni poziom inflacji, stabilny kurs walutowy, właściwa relacja deficytu budżetowego do PKB, stabilne stopy procentowe, czy w końcu niezależność banku centralnego. Polska jak na dzień dzisiejszy praktycznie wszystkie te warunki spełnia lub jest w stanie spełnić w niedalekiej przyszłości. Potrzebna by była jeszcze odpowiednia wola polityczna do zmiany konstytucji i w teorii w najbliższym czasie Rzeczpospolita Polska może przystąpić do strefy euro. Pytanie tylko, czy jest to w ogóle potrzebne i jakie ewentualne korzyści zyskalibyśmy, przystępując do wspólnej waluty. Wśród sporej części opinii publicznej panuje przekonanie, że euro jest złe i nic dobrego Polsce przynieść nie może. Również w tym miejscu muszę stwierdzić, że sprawa nie jest taka prosta i nie sposób jednoznacznie i kategorycznie stwierdzić, że przystąpienie do strefy euro będzie miało tylko i wyłącznie niekorzystne konsekwencje. Jak w każdym rozwiązaniu istnieją określone czynniki przemawiające za i przeciw. Do zalet uczestnictwa w strefie euro przemawiają m.in. takie argumenty jak łatwiejszy dostęp do kapitału, zmniejszenie kosztów transakcyjnych przy wymianie handlowej, brak wahań kursów walutowych, inna percepcja ryzyka dla inwestorów chcących ulokować środki w naszym kraju, czy wreszcie zwiększone bezpieczeństwo Rzeczpospolitej. Ostatni punkt, czyli większe bezpieczeństwo, było jednym z ważniejszych powodów przystąpienia do strefy euro takich krajów jak Litwa, Łotwa czy Estonia. Historycznie rzecz ujmując, państwa te jeszcze niedawno znajdowały się w obszarze Związku Radzieckiego, czyli bloku znajdującego się całkowicie w opozycji do Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej. Wspólna waluta, jaką jest euro, podczas jakiejkolwiek hipotetycznej interwencji zbrojnej ze strony Rosjan jest najlepszym gwarantem stanowczej i zdecydowanej reakcji takich państw jak chociażby Niemcy czy Francja. Atak na jakiekolwiek państwo posiadające wspólną walutę oznacza de facto atak na wszystkie gospodarki krajów posiadających euro. A do tego żadne szanujące się państwo nie może dopuścić, ponieważ odbiłoby się to w sposób jednoznacznie negatywny na poszczególnych gospodarkach. Oczywiście Litwa, Łotwa czy Estonia są członkami różnych organizacji międzynarodowych czy sojuszu wojskowego NATO. W tym miejscu należy jednak pamiętać, że II Rzeczpospolita Polska przed II wojną światową również posiadała zachodnich sojuszników, którzy wszyscy dobrze wiemy, w jaki sposób wywiązali się ze swoich obowiązań wobec Polski po inwazji III Rzeszy na nasz kraj. Tak więc przezorność państw nadbałtyckich w tym temacie uważam za jak najbardziej uzasadnioną. Kontynuując dalej nagranie, należy również przyjrzeć się potencjalnym zagrożeniom wynikającym z przystąpienia Polski do strefy euro. Na pewno jednym z nich jest możliwy wzrost cen rozmaitych usług czy towarów. I choć na pewno nie jest to przesądzone, podobne zjawisko można było zaobserwować wśród krajów, które już przyjęły wspólną walutę. Mam tu na myśli głównie Słowację oraz kraje bałtyckie.
Innym negatywnym czynnikiem jest brak możliwości wpływania na utrzymanie niskiej inflacji poprzez samodzielne obniżanie lub podnoszenie stóp procentowych przez Narodowy Bank Polski. Również przyjmując euro, pozbawiamy się tzw. poduszki kursowej, czyli możliwości osłabienia swojej waluty podczas różnorakich zawirowań na światowych rynkach czy okresach spowolnienia gospodarczego. To właśnie dzięki dewaluacji złotego Polska w 2008 roku mogła praktycznie przejść przez kryzys finansowy bez większego uszczerbku gospodarczego i pozostać tzw. zieloną wyspą na tle innych krajów europejskich. Moim zdaniem głównym jednak problemem obecnej strefy euro są wspomniane już wcześniej państwa, tzw. Eurobankruci, czyli Grecja, Hiszpania, Portugalia i Włochy. Przystępując do strefy euro, Polska w taki czy inny sposób musiałaby uczestniczyć w kosztach utrzymania długu tych krajów, co z wiadomych względów mogłoby się odbić niekorzystnie na krajowej gospodarce. Niestety, ale jeżeli nie pozwalamy zbyt mocno zadłużonym krajom czy instytucjom na bankructwo, tym samym oczyszczając rynek z toksycznych aktywów czy nietrafionych inwestycji, to jednocześnie pogarszamy tylko istniejącą sytuację i w konsekwencji pogłębiamy problem. Oczywiście jestem w stanie zrozumieć, dlaczego jeszcze do tej pory nie pozwolono ogłosić niewypłacalności zadłużonym krajom z południa Europy. Oznaczałoby to jednocześnie koniec strefy euro oraz otwarte stwierdzenie, że projekt wspólnej waluty zakończył się fiaskiem, a przyznania się do pomyłki większość polityków za wszelką cenę próbuje uniknąć. Zmierzając do podsumowania, Rzeczpospolita Polska do tej pory nie ma wspólnej europejskiej waluty, ponieważ jak wszystko na to wskazuje, na dzień dzisiejszy jest to zwyczajnie mało opłacalne oraz przede wszystkim większość mieszkańców naszego kraju jest przeciwna integracji walutowej, a to jest czynnik, który władza musi w mniejszym lub większym stopniu zawsze brać pod uwagę. Polska obecnie rozwija się bardzo dobrze i już niemal od 30 lat nasza gospodarka nie wpadła w recesję, a było to możliwe między innymi dlatego, że utrzymaliśmy naszą lokalną walutę. Samą ideę stworzenia euro dobrze skomentował ekonomista Milton Friedman, który powiedział, że z euro jest jak z socjalizmem, to piękna idea, która nie sprawdza się w praktyce. Oczywiście, sam pomysł bliskiej współpracy krajów europejskich uważam za jak najbardziej słuszny. Być może właśnie dlatego państwa ze Starego Kontynentu są jednymi z najbogatszych na świecie oraz praktycznie od 1945 roku na kontynencie europejskim nie toczyły się żadne istotniejsze działania zbrojne. Niemniej jednak Unia Europejska, jaką obserwujemy obecnie, moim zdaniem jest już projektem zbyt scentralizowanym, niewydolnym, wymagającym gruntownych reform, żeby przetrwać. Zbyt duża biurokracja jest jednym z głównych i pogłębiających się problemów wspólnoty europejskiej. Osobiście bardziej optowałbym za Europą w formie, jaka funkcjonowała do początku mniej więcej lat 90. ubiegłego wieku, czyli Europejską Wspólnotą Gospodarczą. Organizacją, która współpracuje bardziej w zakresie kwestii gospodarczych, mniej politycznych. To właśnie swobodny przepływ osób, usług, towarów czy kapitału był elementem, który w znacznym stopniu doprowadził do bogactwa oraz szybkiego rozwoju poszczególnych państw. Nie nadmiar tworzonego, często zbędnego i zbyt skomplikowanego prawa, co ma obecnie miejsce.
Niestety, ale wydaje się, że osoby zarządzające wspólnotą nie dostrzegają tych problemów, a po pewnym czasie każda, nawet najlepsza gospodarka, z pięknymi tradycjami biznesowymi, znanymi markami czy wykształconym społeczeństwem, jeżeli zostanie zbyt mocno przeregulowana, może powiedzieć dość.